Początek prac ogrodowych zazwyczaj następuje w marcu w naszym klimacie, no chyba że mamy bardzo mroźne dni, że zima jest długa, śnieżna, no to wtedy oczywiście żadnych prac się nie wykonuje. Ale zazwyczaj wraz z pierwszymi promieniami słońca już nas ciągnie do tego, żeby wyjść do ogrodu i coś porobić. Na balkonie, na tarasie należy pousuwać wszystkie suche liście i wszystkie suche rośliny, które nam zostały, zwłaszcza jednoroczne oczywiście, żeby przygotować już miejsce dla nowych, które się pojawią w maju. W ogrodzie zaczynamy od wygrabienia trawnika, to następuje zazwyczaj w, w kwietniu, dokonujemy aeracji. Później trzeba dosiać ten trawnik, jeżeli są placki wyłysiałe po zimie. Należy go kosić, podlewać. Jak już coraz bardziej się sezon rozkręca, należy coraz więcej tego czasu poświęcać i uwagi oczywiście ogrodowi, żeby on pięknie wyglądał. To samo z roślinami domowymi. Zaczynamy podlewać rośliny z nawozem już w okolicach marca, początek kwietnia, żeby je pobudzić do wzrostu. W zimie tego nie robimy ze względu na brak odpowiedniej ilości światła i na to, że po prostu rośliny podlewane nawozem w zimie nie będą wyglądały pięknie i bujnie, tylko będą miały długie i chude pędy, które niestety nie wyglądają dobrze.